Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z Wojny. Mamy dzisiaj trzynastego marca, osiemnasty dzień walk w wojnie na Ukrainie. Dzisiaj rozpoczniemy nasze omówienie od sytuacji na zachodzie Ukrainy. Walki w całym kraju nabrały charakteru bardziej pozycyjnego. Rosjanie dokonują niewielkich ruchów, niewielkich przemieszczeń, natomiast starają się ogniem artylerii złamać wolę walki obrońców w wielu miejscach. Jednocześnie idzie to w parze z, z jeszcze większymi atakami na obiekty cywilne. Grabione i napadane są konwoje humanitarne. Yy, zabijani są przypadkowi cywile w samochodach, na ulicach. Yy, kradzieże, rozboje yy, coraz częstszym zjawiskiem są na Ukrainie. Yy, w szczegółach nie będę się do tego odnosił, yy, z uwagi na to, że yy, pomysłem na tę audycję jest próba opisywania Państwu na bieżąco tego, jak wygląda po prostu sytuacja na froncie z punktu widzenia szans obrońców. Jednym z najważniejszych wydarzeń dzisiaj było bombardowanie celów na zachodniej Ukrainie pociskami rosyjskimi, w tym pociskami manewrującymi. Najbardziej znamiennym wydarzeniem tutaj było bombardowanie poligonu Jaworowskiego, znajdującego się bardzo blisko granicy, jak widzimy tutaj, polskiej. Poligon Jaworowski i, i tamtejsza baza są symbolem ukraińskiej współpracy z NATO. Tutaj prowadzonych było wiele ćwiczeń, jest z tego do dzisiaj pozostało wiele fotografii i filmów, które można obejrzeć w internecie. Być może też było to miejsce będące miejscem przechowywania lub przerzutu uzbrojenia zachodniego na wschód Ukrainy, tam gdzie toczą się działania wojenne. Tego się na pewno jeszcze przez długi czas nie dowiemy. Ten ostrzał z pewnością jest jakimś manifestem politycznym Rosji, pokazaniem, że nie cofnie się ona przed niczym. Na przykład Ministerstwo Obrony Wielkiej Brytanii uważa, że to jest eskalowanie konfliktu na nowy poziom, jeżeli chodzi o Ros- linię Rosja-NATO.
Zobaczymy, co dalej się z tym stanie. Jeżeli chodzi o to eskalowanie, to dzisiaj też zastrzelony został w walkach w okolicy Kijowa dziennikarz amerykański, a w innym miejscu inny został postrzelony przez żołnierzy rosyjskich w obydwu przypadkach. Także to też, to też przesuwa tą linię w stronę większej eskalacji. Na zachodzie Ukrainy bombardowane było znowu także lotnisko w Iwano-Frankowsku. Mówi się o tym, że infrastruktura tamtejsza lotniskowa została w wyniku tego całkowicie zniszczona. Jednak lotniska, bazy wojskowe mają to do, te, to do siebie, że potrafią wytrzymać znacznie więcej niż się powszechnie wydaje i są bardzo szybko doprowadzane do stanu użyteczności. O czym świadczy chociażby konflikt w Syrii, gdzie po uderzeniu kilkudziesięcioma tomahawkami syryjska baza lotnicza została w przeciągu kilkudziesięciu godzin naprawiona do takiego stanu, że samoloty bojowe znowu mogły z niej operować. Odessa nadal nie jest miejscem walk. Tutaj pojawiają się informacje o dalszym przygotowywaniu się mieszkańców i, i lokalnych sił do obrony tego miasta. Jednak nadal wydaje się ono niezagrożone. Flota rosyjska pozostaje w ostatnim czasie nadal nieobecna. Nie ma też zagrożenia na tą chwilę, żeby drogą lądową tutaj jakieś siły rosyjskie dotarły. Próba taka była podjęta wcześniej, jak pamiętamy. Po zajęciu Chersonia Rosjanie ruszyli na Mikołajów, gdzie, przepraszam, Mikołajew, gdzie yy, ataki zostały odparte, obrona trwa do dziś. Obecnie poza ostrzałem yy, w ostatniej dobie nie próbowano nawet Mikołajewa atakować yy, drogą lądową. Podobnie Rosjanie najwyraźniej dali sobie spokój z obejściem Mikołajewa od północy. Tutaj były takie głosy, że oni obejdą od północy, przy okazji zajmą elektrownię atomową w Jużnoukraińsku. Teraz widać, że ten kierunek już nie jest aktualny. Rosjanie za to przekierowali swój wysiłek na północ, idąc w stronę Krzywego Rogu i Nikopola. Pod Nikopolem Ukraińcy w ostatniej dobie wysadzili most, tak, jak, tak aby utrudnić yy, ruch agresorów. Natomiast tutaj cały czas trwają prawdopodobnie walki opóźniające yy, i, i ten atak na północ yy, posuwa się bardzo wolno.
W okupowanym Chersoniu Rosjanie, poza tym, że podobnie jak w Melitopolu, yy, zaczęli znikać przedstawiciele lokalnych elit, w podejrzanych okolicznościach yy, w Chersoniu Rosjanie zapowiadają przeprowadzenie referendum, oczywiście demokratycznego ich zdaniem, yy, które ma doprowadzić do powstania tutaj kolejnej ludowej republiki. Trwa oblężenie Mariupola. Pojawiły się pogłoski o szykowanym kontrataku sił ukraińskich, który ma odblokować to miasto i być może pozwolić na ewakuację stamtąd zamkniętych tam elementów armii ukraińskiej. Trudno powiedzieć, na ile to jest prawda, na ile, na ile pobożne życzenia strony ukraińskiej. Sytuacja jest coraz trudniejsza, katastrofa humanitarna coraz straszniejsza. Liczba ofiar śmiertelnych wśród cywilów przekroczyła dwa tysiące osób według władz Mariupola. Natomiast atakujący Rosjanie i żołnierze Republiki Ługańskiej ponoszą nadal ciężkie straty. Separatystom nadal nie udaje się przełamać linii obrony stworzonej w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego przez wojska ukraińskie. Linii dobrze umocnionej, obsadzonej przez prawdopodobnie dobry, najlepsze wojska ukraińskie. Trwają nadal próby obejścia tej linii od południa i od północy. Po upadku Wołnowachy Rosjanie idą na Wielką Nowosil-, Wielką Nowosilkę, która jednak przygotowuje się do obrony. Także tutaj wydaje się, że Ukraińcy spróbują bronić się mniej więcej na tej linii. Jeżeli chodzi o północną próbę obejścia, no to bombardowany jest Siewierodonieck i okoliczne miejscowości. Rosjanie także tutaj nie odnotowują postępów, raczej zadowalają się rozpoznaniem i prowadzeniem ostrzału. Ciężkie walki także pod Izium, miejscowością, która gdyby upadła, no to zagroziłoby to tyłom wojsk na linii z republikami separatystycznymi. I oczywiście cały ten ruch stąd zagraża od wschodu obejść, tym, że kiedyś od południa uda się obejść doskonale broniący się pomimo barbarzyńskiego ostrzału Charków. Sam Charków trzyma się, wydaje się, że Ukraińcy nie mają problemu tutaj z utrzymaniem tego miasta, co więcej kontratakują. Cały czas podtrzymywane są te informacje, że, że raczej to Rosjanie zostaną wyparci z powrotem do siebie niż, niż, niż upadnie to miasto.
W rejonie Ochtyrki i Sum nie ma y, większych zmian, jeżeli chodzi o układ sił. Trwają walki, ale także ewakuacja cywilów. Natomiast ciekawe rzeczy dzieją się prawdopodobnie w okolicach Czernichowa. Ukraińskie wojska informują o rozpoczęciu kontrofensywy tutaj na tym kierunku. Choć trudno powiedzieć, czy to są tylko siły z Czernichowa, które próbują się wyłamać, czy też jakieś zewnętrzne siły tutaj działają. Przypomnę, że tutaj wszędzie mogą operować siły ukraińskie. Rosjanie nie mają kontroli nad tymi terenami, a jedynie nad tymi drogami zaznaczonymi na mapie na czerwono. Ta kontrofensywa miała zaowocować odbiciem, cytuję, kilku wsi. Ukraińcy nie podają jakich, ze względu na tajemnicę wojskową, tajemnicę operacyjną. Także Gwardia Narodowa Ukrainy zdołała odbić yy, Niżyn. Także jeżeli to się potwierdzi i te okoliczne wsie rzeczywiście zostały opanowane, to ta siatka zaopatrzenia yy, dochodzącego do czołówek pancernych rosyjskich tutaj yy, może się porwać i to może być początek jakiegoś brania sił rosyjskich w kotły i, i przetrącania ich planu operacyjnego. Po porażce pod Browarami Rosjanie wydają się znów reagować na to i zmieniać swój plan operacyjny. Próbują odciąć od wschodu stolicę Ukrainy, od takich miast jak Połtawa yy, czy Krzemieńczuk, tak aby zwiększyć jego izolację yy, względem reszty yy, frontu. W zachodniej części Kijowa jest raczej bez zmian. Yy, Wydaje się, że walki tutaj nabrały charakteru pozycyjnego. Armia białoruska ani dwudziesta dziewiąta Armia Rosyjska na Białorusi nadal nie weszły od północy na Ukrainę. Jak widać, mamy do czynienia z sytuacją dalszego patu, jednak te kontrofensywy, które Ukraińcy być może rozpoczęli w rejonie Czernichowa, to początek jakiegoś większego ruchu, na który już czekamy od, od kilku dni w związku ze stagnacją strony rosyjskiej, no i tym, że podejrzewamy, że Ukraińcy jednak mają w zanadrzu jakieś pomysły i przede wszystkim siły, którymi mogliby kontratakować. Najbliższe dni zapewne pokażą, czy rozerwanie pierścienia pod Czernichowem stało się faktem i czy jest częścią jakiegoś szerszego trendu. Dziękuję i zapraszam do następnego odcinka.